W dzisiejszym materiale zaprezentujemy Państwu możliwości kamery z serii i6.5 Color Master Pro C85542 IMAG 4. Na ekranie wyświetla się specjalny kod rabatowy na zakup tej kamery, szczegóły w opisie. Na ekranie widzimy obraz z kamery INTERNEC podczas dnia. Parametry urządzenia ustawione są fabrycznie. Jako materiał referencyjny, pokazujący różnicę w obrazie podczas nocy, wykorzystamy nagranie z taniej kamery IP. Będzie się ono znajdowało w lewym dolnym rogu ekranu. Widoczne nagranie pochodzi z kamery INTERNEC podczas nocy, w trybie kolorowym. Parametry kamery kontroluje automatyka. Na ekranie obraz wciąż z tej samej kamery podczas nocy, ale tym razem w trybie czarno-białym. Parametry kontroluje automatyka. Ostatnie nagranie pochodzi z kamery INTERNEC podczas nocy, ale tym razem z włączonym podświetleniem IR. Widzimy teraz porównanie wszystkich poprzednich materiałów. Po środku znajduje się nagranie referencyjne. U góry ekranu, z lewej strony obraz z kamery INTERNEC podczas dnia, a z prawej w nocy w trybie kolorowym. Na dole ekranu z lewej strony obraz podczas nocy w trybie czarno-białym, a z prawej z podświetleniem IR. Jak widać, dzięki zastosowaniu czułej optyki i wysokiej jakości komponentów, jesteśmy w stanie uzyskać czytelny kolorowy obraz, nawet przy bardzo niewielkim oświetleniu. Na ekranie wyświetla się specjalny kod rabatowy na zakup tej kamery, szczegóły w opisie.